Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział: Przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was, budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Moi kochani, w tym krótkim fragmencie bardzo wyraźnie widać, jak święty Piotr nauczył się prawdy od Chrystusa, który przeszedł przez śmierć do życia. Kiedy święty Piotr stanął przed sądem, przed Sanhedrynem, po nocy spędzonej w uwięzieniu, pod strażą, przemawia takimi słowami. Przełożeni, przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu ten człowiek odzyskał zdrowie. Mianowicie święty Piotr, kiedy przemawia do zgromadzonego Sanhedrynu, to ma przed oczyma łaskę Bożą, która objawiła się w uzdrowieniu tego człowieka, którego dokonali dzień wcześniej w imię Jezusa Chrystusa. I mówię o tym dobrodziejstwie przywrócenia temu życia, dlatego, że głęboko w sercu, do dna, jest zakorzenione w nim inne, mocniejsze dobrodziejstwo, mianowicie zmartwychwstanie Chrystusa. Że Pan wszedł w śmierć i zmartwychwstał, nie patrząc na ludzkie grzechy, ale patrząc na zbawienie, patrząc na ratunek, widział w nas wielką wartość, ponieważ nas umiłował i dlatego oddał w takiej okrutnej męce za nas swoje życie, ponieważ każdego z nas w ten sposób ocala, każdego z nas w ten sposób zbawia, przygotowuje, abyśmy przyjęli to zbawienie, które On dla nas wysłużył, abyśmy mogli doświadczać pełni Boga, pełni miłości. I widzę, jak święty Piotr nauczył się tej prawdy, ażeby nie patrzeć na to więzienie, w którym spędził noc, ale patrzeć na Chrystusa zmartwychwstałego i na Jego miłość, i Go w tym naśladuje. Do czego i was, o kochani, serdecznie zachęcam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.